Z opracowania „Gdy do szkoły chodziły anioły” Tadeusza Klimowskiego chciałam wam przedstawić następny wiersz Pikuś Mikuś. Rzecz się często tak zaczyna niesłychanie, niespodzianie. Na ulicy spotka cię bezdomna psina w opłakanym stanie. Obok ciebie się zatrzyma, spojrzy w oczy z zaufaniem, pomerda ogonem, pójdzie za swoim ogonem, bo wyczuwa, że Pikuś, Mikuś czy Azorek, każdy najpiękniejszy, najmądrzejszy, każdy to jedyny pan. Dobry pies jest dla pana. W piątek, świątek czy niedzielę psia jest ulubina. Zawsze myśli o nas i swym psim serduszkiem zawsze przy nas jest. Zawsze pamięta, że na spacer czas. Gdy kłopoty mamy w szkole, cóż, no, zdarza się każdemu. Często nawet w domu człowiek nie ma komu zwierzyć się z problemów. On jedyny jest przy tobie. Więc wyznajesz wszystko jemu. Często nawet łezka spadnie na łeb pieska, po to, żeby uśmiech twoją rozjaśnił twarz. Bo to jest twój Pikuś, Mikuś, Azorek, każdy najpiękniejszy, najmądrzejszy, każdy to jedyny pana dobry pies. W piątek, świątek czy niedzielę, czy we wtorek psia ulubina. Zawsze myśli o nas i swym psim serduszkiem zawsze przy nas jest.